Bankowość w warunkach wojny. Co jest kluczowe, aby utrzymać działalność banków w warunkach wojny i to tak dużego banku, kluczowego dla funkcjonowania systemu finansowego, a co za tym idzie i całej gospodarki?
Bardzo dobre pytanie, dziękuję. E, e, należy zacząć od początku, a mianowicie co dzisiaj, czym dzisiaj jest bank? Dzisiaj bank to jest scentralizowany system bankowy, bądź systemy bankowe, które w momencie, kiedy będą niedostępne, po prostu banku nie będzie. Możemy mieć otwarte oddziały, ale jeśli nie mamy do systemu centralnego, gdzie możemy rozpoznać płatność, poznać, e, zidentyfikować klienta, wykonać przelew, z-, e, przelać środki, ewentualnie wypłacić określone środki, e, bank po prostu nie będzie istniał. W związku z tym w przypadku wojny albo jakiegokolwiek zagrożenia w scentralizowanej bankowości, utrzymanie e, serca bankowości, czyli systemów krytycznych, jest kluczowym do, do kontynuowania działalności. Więc bez tego to się nie da. Jak zakładaliśmy nasze plany ciągłości działania, w jednym ze scenariuszy, który mówił o tym, że co będzie, jeśli będziemy mieli pełną prawną wojnę, zakładaliśmy, że nie ma szans najmniejszych, żebyśmy funkcjonowali dłużej niż dwa tygodnie, bo to jest nie do zrobienia w momencie zniszczenia krytycznej infrastruktury, czyli naszych centrów przetwarzania danych. Bank nie będzie w stanie stworzyć w żaden sposób na papierze dzisiaj, w tej skali, w której jesteśmy, żadnych usług bankowych. W związku z tym, odpowiadając na to pytanie, pierwsza rzecz to zapewnienie ciągłości działania i dostępności do systemów, które są scentralizowane, a drugie, to, drugie to jest niestety bardzo prozaiczna historia, a mianowicie oddziały, bankomaty, gotówka w systemie, e, integracja z systemami centralnymi Narodowego Banku Ukrainy, systemami płatnościowymi, zapewnieniem e, obsługi naszych klientów we wszystkich możliwych miejscach, dostarczenie gotówki do bankomatów, ale także zapewnienie ciągłości działania po stronie back-office'u, tak żeby rozliczać transakcje czasowo, regularnie, nawet jeśli występują jakieś problemy, bez tego no bank musi działać w trybie bardzo normalnym. A pomogła nam bardzo, i to chyba jest też bardzo ważne, pandemia, dlatego że rozpędzenie naszych pracowników w całej, na całym świecie jest do pracy z domu. W zasadzie bank jakby scentralizowana jednostka nie funkcjonował, bo pracownicy, osiemdziesiąt procent pracowników pracowało zdalnie. Oczywiście nie mówię o pracownikach frontowych, czyli oddziałów. Niemniej decentralizacja prac i kontynuacja w czasie pandemii pozwala nam relatywnie płynnie przejść w model pracy w czasie wojny, bez konieczności konsolidowania pracowników. Niemniej to są kluczowe elementy, natomiast nie możemy, szanowni państwo, też zapomnieć o jednej rzeczy. Ten bank, o którym, który mam przyjemność reprezentować, to reprezentuje czterdzieści procent biznesu bankowego w Ukrainie. W związku z tym e, Niezapewnienie ciągłości działania tak ogromnej części rynku doprowadziłoby do chaosu finansowego, no, za co nam de facto właściciel płaci, żeby to nie nastąpiło. Więc główny fokus był na ludzi, dostępność środków, dostępność oddziałów, no i zapewnienie ciągłości, dostępności do krytycznej infrastruktury czy naszych data centerów.
Tak, to ze strony banku, jakby ze strony infrastruktury. A teraz mam nadzieję, że nam się to nigdy nie przyda, ale spytać warto. Jak sami bankowcy, jak ludzie powinni się przygotować na wypadek wojny i jak zachowywać, gdyby doszło do takiego ataku?
Znaczy, to jest zawsze pytanie, które bardzo łatwo teoretycznie się odpowiada z terenu nie Ukrainy i bardzo trudno e, z miejsca, gdzie ta wojna się toczy. E, Taki chyba podstawowy, podstawowa różnica albo mentalny problem, który ja historycznie miałem, to jest zrozumienie, jak duża jest Ukraina. Ukraina to jest kraj dwukrotnie większy niż Polska i w momencie, kiedy trwają działania wojenne na dwudziestu procentach terytorium Ukrainy, to w dalszym ciągu osiemdziesiąt procent Ukrainy normalnie funkcjonuje. Ostatnio oglądałem w internecie takie mapy, gdzie te dwadzieścia procent rynku, czyli rynku w sensie terytorium Ukrainy, było odniesione na, na mapach innych krajów w Europie. To jest praktycznie całe Włochy, to jest większość Wielkiej Brytanii, to jest duża część Francji i tak dalej. Kiedy mówimy, gdzie trwają działania wojenne. Do tego się nie można przyzwyczaić, szanowni państwo. To jest niemożliwe. To jest, nie można nawet tego zaplanować sensownie. Moje plany ciągłości działania, które budowaliśmy wspólnie z kolegami, z naszym zespołem, no one były, zakładały różnego rodzaju scenariusze, natomiast e, nikt o zdrowych zmysłach nie zakładał, że będziemy mieli pełną, pełnoprawną wojnę, gdzie będą, gdzie będzie niszczenie właściwie ludzi, a nie infrastruktury. Tym bardziej, że mówimy o jakichś bratnich narodach, czyli między Ukraińcami, Polakami, Białorusinami, Rosjanami, to nie ma tak dalekiej, gigantycznej różnicy kulturowej. Niemniej e, pojawiło się coś, co nikt nie zakładał, że się wydarzy. W związku z tym nie ma dobrej odpowiedzi. E, I szczerze mówiąc, dla mnie w czasach pokoju i w czasach wojny najważniejsi są ludzie. Wszystkie środki niematerialne i prawne można zawsze odbudować. Natomiast e, utrata życia ludzkiego z powodu bycia zastrzelonym, czy też zginąć pod gruzami z powodu pocisku, który spadł na dany budynek, jest to największa strata i każda, każdy człowiek, każda istota ludzka w tym perspektywie jest najważniejsza. W związku z tym dbajmy o to, żebyśmy nie narażali siebie niepotrzebnie i przewidywali najgorsze, bo jeżeli mamy plan najgorszy z możliwych scenariuszy rozpracowany, to rzeczywistość mówi, że zazwyczaj ten najgorszy scenariusz jeszcze jest gorszy. Także nie życzę temu nikomu, nie, nie życzę tego ani nam, ani innym narodom, żeby musieli spełniać, przechodzić przez taką gigantyczną tragedię, jaka odbywa się w Ukrainie. I mam nadzieję, że społeczność światowa wpłynie na to, żebyśmy skutecznie zakończyli tę wojnę, a ci, którzy ją wywołali, ponieśli właściwe, właściwą karę.